Zestaw jest już przede mną, ale czegoś mi tutaj brakuje. Wchodzi zombie, który atakuje nasze liski. Tutaj takie okienko, no wygląda trochę jak tutaj, to jak cela więzienna. Dach i wrzucić liski do ich mieszkania. Zjawia się opiekun z diamentowym mieczem, rozwala. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam zestaw 21178 Siedlisko lisów. Jeżeli oglądaliście mój odcinek z nowościami, zapowiadałem, że kupię ten zestaw. Dla mnie jest to must have, wygląda on naprawdę niesamowicie, a jak będzie się prezentował po złożeniu, to też dzisiaj zobaczymy na recenzji. Co jeszcze warto wspomnieć? Łącznie z wszystkimi zwierzakami dostajemy aż 5 minifigurek, czyli naprawdę sporo, w tym coś, czego jeszcze nigdy nie widziałem, czyli biały lis w LEGO. Naprawdę będzie ciekawie. Poza tym widziałem też taką dużą płytkę 16x16 w niecodziennym kolorze, także dzisiaj się temu wszystkiemu przyjrzymy. Oprócz trzech lisków mamy również utopca oraz skina liska. Super, super to wygląda, dlatego myślę, że teraz możemy otworzyć ten zestaw. Zabieramy się za otwieranie pudełka, no i co pewnie Was bardzo interesuje, czyli cena katalogowo 89,99, a ja wyrwałem ten zestaw za 60 zł. Myślę, że to jest przyjazna oferta. Pudełko już udało mi się otworzyć, także przechodzimy do zawartości. Zobaczymy, ile worków ten zestaw zajmuje. O, jest już ta gratka. Jest ta świetna płytka 16x16, która bardzo mnie interesuje. Ten kolor jest dosyć rzadki, ponieważ pamiętam, że on występował w Statule Wolności. Tak to się prezentuje po otwarciu. Jest tak, pierwszy, drugi worek oraz instrukcja. A co jeszcze w instrukcji warto wspomnieć? Tak jest, musiałem zajrzeć. Jest pasek postępu, co właśnie w tych nowych zestawach na rok 2022 jest bardzo, bardzo fajne. W ogóle też interesują mnie te pomarańczowe klocki, ponieważ jest ich bardzo dużo, a takiej ilości klocków dostajemy stosunkowo rzadko. Także naprawdę zapowiada się ciekawie. Przejdźmy do układania i widzimy się za chwilę. Zestaw jest już przede mną, ale czegoś mi tutaj brakuje. Zdecydowanie brakuje mi tutaj kurczaka, bo jak wiecie, jeżeli gracie w Minecraft, to zawsze lisy naskakują na kurczaki i dzięki temu zdobywają pożywienie. Tylko, czy ja tutaj gdzieś znajdę jakiegoś kurczaka? Zastanówmy się.
O, jest! Okej, także sprawa kurczaka już załatwiona. Myślę, że możemy zmienić kadr i przenosimy się do opowiadania o zestawie. Zmieniliśmy już kadr i zestaw prezentuje się naprawdę przesłodko. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają tutaj te dwa liski. Zestaw naprawdę jest przepiękny, mega mi się podoba i zaraz przejdziemy do większych oględzin tego liska, ale najpierw opowiem Wam o jeszcze jednej ważnej informacji, czyli ilości elementów w tym zestawie, czyli 193. Wydaje mi się, że patrząc na ten zestaw, chyba powinno być ich stosunkowo więcej. Mam pewne minusy, ale mam również dużo plusów. Także już myślę, że możemy zacząć opowiadać o tym secie. Z zewnątrz wygląda naprawdę kozacko. Teraz wezmę ten skin liska i zobaczcie, jak pięknie prezentuje się ten pyszczek. Jestem mega szczęśliwy, że ten zestaw zagościł w mojej kolekcji w miarę szybko, no i mogę Wam dzisiaj go zaprezentować na recenzji. Zaraz przejdziemy również do figurek. Na razie myślę, żebym je odstawił, no i zaprezentował Wam tą główną konstrukcję. Zobaczcie, jak to się przesłodko prezentuje. Pyszczek, nosek, oczka, uszka, wszystko jest po prostu przepiękne. I też co warto zwrócić uwagę, ten plate 16x16, on na pewno wzbogaci moją kolekcję o dobrą płytkę, bo ten kolor naprawdę robi wielką robotę. Ale mam pewne zastrzeżenie już na samym starcie. Jeżeli jest to borówka, ona za bardzo nie przypomina wersji minecraftowej. Teraz wyświetla Wam się prawidłowa, jak to wygląda w Minecrafcie, ale jeszcze jedna ważna sprawa. Mega dobrze budowało mi się ten zestaw, bo wiecie, w Minecrafcie wszystko jest kwadratowe, tutaj też nie mogło być inaczej. Większość klocków to są te briki w kolorze pomarańczowym i naprawdę bardzo fajnie się to składało. Zobaczcie jeszcze, jak ten zestaw prezentuje się od boku. Mamy tutaj takie okienko, no wygląda trochę jak tutaj, to jak cela więzienna, ale nie jest źle. No a z tyłu również wyposażenie bardzo ładnie. Zaraz się jeszcze temu przyjrzymy. Jeszcze w taki sposób od boku. Mamy również tutaj diamentowy miecz, co jest też na pewno wielkim urozmaiceniem dla tego zestawu. Znalazł się również w tym zestawie utopiec. Bardzo fajna figurka, myślę, że od razu możemy do niej przejść. Spoko, utopiec się już dużo razy pojawiał, no ale ja utopca jeszcze nie miałem w swojej kolekcji, dlatego fajna figurka do moich zbiorów po prostu trafiła. Zobaczcie jeszcze na ten transparentny element. Ja go tutaj odczepię. Jeszcze tego elementu nigdy w życiu nie widziałem w kolorze transparentnym. Jest to ten zwykły jumper ze studem po środku. I jest to rzeczywiście pierwszy element, który został dopiero wyprodukowany w 2022 roku. Ale dobra, jeżeli jeszcze jesteśmy na zewnątrz, to zobaczcie rzeczywiście, jak to się prezentuje, gdy lisek naskakuje na tego kurczaka. Zobaczcie, proszę. Hop i pff, I kurczak zjedzony, już kurczaka nie ma. I na pewno nasz lisek się naje. Przed nami lisia nora i sprawdźmy, gdzie są mieszkańcy. Jest pierwszy lisek, jest drugi lisek. Ej, a gdzie jest trzeci lis? Jesteście ciekawi? To wejdźmy do środka. I powiem wam tyle. Wnętrze prezentuje się naprawdę dobrze. Świetnie zagospodarowane. Mamy łóżko, mamy stół do craftingu, mamy również piecyk, co jeszcze ważne, warte zaprezentowania. Gdy odczepimy sobie tutaj ten piecyk, ok, chyba się uda. Tak jest. Mamy taką wersję wejściową, a jeżeli wrzucimy coś do pieca, to od razu widać płomień. Naprawdę fajne urozmaicenie, ciekawie to wygląda. Oczywiście to już kiedyś było, no ale fajnie, że dalej coś takiego jest po prostu do tych zestawów wrzucane. No i co jeszcze bardzo mnie interesuje, to ciastko robi naprawdę wielką robotę. To jest chyba jakieś ciasto jagodowe, fajnie, fajnie to wygląda. No i co jeszcze ważne, wydaje mi się, że jeszcze nigdy tego elementu nie widziałem. Zobaczcie, co to jest za element. Zwykle to wyglądało tak, że po jednej stronie był tutaj stół, po drugiej stronie tutaj, a tu mamy takiego jednego studa po środku. Ciekawie to wygląda. I na tym studzie jest umieszczona mapa. Mapa też czasami w zestawach LEGO Minecraft występuje. Pokazałem wam już lisią norę, ale jest jeszcze bardzo ważna rzecz, czyli zdejmowany dach. Dzięki tutaj patentowi, po prostu nałożeniu dwóch plate'ów na dach, po prostu możemy w prosty sposób zajrzeć do środka. I teraz wpada nam dużo światła, wszystko teraz na spokojnie możecie dojrzeć. I jeszcze o czym nie wspomniałem, mamy kolejny nowy element, przynajmniej ja jeszcze takiego nie widziałem. I jest to doniczka do tego kwiatka. Wiecie, jak jest plate 1 na 1, to to jest takie połączenie dwóch plate'ów 1 na 1, tylko że tworzy on jeden klocek. Naprawdę ciekawie to wygląda. Przejdźmy do minifigurek. I teraz ustawiłem wam wszystko tak, jak jest na okładce. Prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. No i zobaczmy. Jest śnieg, jest woda. Ej, ale coś mi tu nie gra. Czemu ten utopiec tutaj chodzi po wodzie? Coś mi tutaj nie pasuje. Lisy oraz utopca już sobie omówiliśmy, no ale zajmijmy się jeszcze tym skinem lisa. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. On trzyma w ręce taką wędkę z pomarańczową rybką. Może gdyby ta rybka, wiecie, jak to też było w zestawach LEGO Minecraft, żeby ona była taka niebieska, jak na przykład ten miecz. Wydaje mi się, że lekko to się zlewa, mogłoby być takie urozmaicenie, no ale sam skin prezentuje się naprawdę dobrze.
I jak to wygląda właśnie w tych zestawach siedlisko, czy tam po prostu jakaś farma lisów, zawsze ten skinek jest dodawany. Naprawdę wygląda bardzo dobrze. Obróciłem sobie jeszcze tego skina na tył i mamy tutaj ogon. Dobry pomysł, ale wydaje mi się, że gdyby on, wiecie, ten ogon tak odstawał, byłoby to lepsze, ale i tak fajnie, że jest ten ogon, ponieważ charakterystycznym elementem u lisów jest oczywiście ten ogonek. Tą recenzję już bym mógł w tym momencie kończyć, ale jesteśmy w Minecrafcie i tutaj dużo rzeczy może się stać. Mamy noc, opiekun lisków nadal nie wraca, no i wchodzi zombie, który atakuje nasze liski. Ale nagle zjawia się opiekun z diamentowym mieczem, rozwala utopca, utopiec gdzieś tam poleciał. No i tak to się prezentuje. W tym momencie na przykład opiekun może tutaj otworzyć dach i wrzucić liski do ich mieszkania. Naprawdę ten zestaw daje nam wiele możliwości. Do tego już nas przyzwyczaił właśnie seria LEGO Minecraft. A jaki wy macie pomysł na własną historię? Piszcie w komentarzach wasze pomysły. A my teraz przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, największą zaletą tego zestawu jest oczywiście wygląd. Ten lisek wygląda przesłodko, no i prawdopodobnie dlatego ten zestaw darzy się taką popularnością. Wydaje mi się, że jest to najlepszy zestaw, przynajmniej w mojej opinii, z tej nowej fali na rok 2022 jest naprawdę super. No ale jednak patrząc, wystawiając ocenę, bo pewnie jesteście ciekawi, co ja tutaj dzisiaj Wam powiem. 193 klocki, no może nie jest to jakoś bardzo wielka ilość, ale z tych klocków, które tutaj dostajemy, zostały wykorzystane naprawdę dobrze. I moja końcowa ocena 9 na 10. Nie jest to zestaw pokroju Jaskini Górskiej z zestawu 21137, ale nie jest ten zestaw jakoś mega zjawiskowy, ale pamiętajmy, stosunek ceny do zawartości, do tego, co otrzymujemy, jest naprawdę dobry. Wyobraźcie sobie, że ja za ten zestaw zapłaciłem tylko 60 zł. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. No i tak, jak mówię, 5 minifigurek, jeżeli liczymy zwierzątka. Jeżeli interesujecie się uniwersum Minecrafta, myślę, że jest to idealny zestaw dla Was. Czy jest to must have? Myślę, że tak, ponieważ pod ilość elementów w kolorze pomarańczowym jest to taka skarbnica. Bardzo dobry zestaw, tak jak mówię, ocena moja końcowa 9 na 10. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dziękuję, bo tworzymy mega społeczność LEGO. Ja już się z Wami żegnam. Dzięki. Cześć!